Ekologiczny mieszalnik FLUMIX produkowany przez naszą firmę BIKO Serwis pozwala przetworzyć odpady poprodukcyjne z procesów hutniczych i energetycznych na pełnowartościowe materiały budowlane i materiały do budowy dróg przy wielokrotnie niższym zużyciu energii w porównaniu do naszej konkurencji. Oferujemy wysoką wydajność na poziomie od 40 do 80 ton na godzinę.
Najważniejszymi cechami ekologicznej technologii FLUMIX są dwudziestokrotnie niższy koszt produkcji niż w przypadku rozwiązań konkurencji, pełna mobilność instalacji. Instalację możemy przewieźć w ciągu jednego dnia w dowolnie wybrane miejsce, pełna automatyzacja tej produkcji, ekonomiczność miejsca. Technologia FLUMIX nie wymaga dodatkowych budynków produkcyjnych, a całość urządzeń znajduje się w dwóch kontenerach, które są łatwe do transportu. Dzięki technologii FLUMIX otrzymujemy wysokowydajny i pełnowartościowy produkt.